Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Szalom kochani, witajcie bardzo, bardzo serdecznie, bardzo się cieszę znowuż, że możemy się wspólnie spotkać i pochylić nad, nad dzisiejszym słowem. Mamy tego słowa dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo dużo i chyba pierwszy raz od dłuższego czasu mam ochotę skupić się na krótszej wersji Ewangelii, bo mamy dzisiaj do, do naszej dyspozycji cały piętnasty rozdział Ewangelii Łukaszowej. Możemy go skrócić do jakby pierwszych dwóch członów tutaj opowieści Pana Jezusa, który w konfrontacji z faryzeuszami i uczonymi w piśmie mówi przypowieść o owcy zagubionej, o zagubionej drachmie i wreszcie o zagubionych synach, czyli o miłosiernym ojcu albo synu marnotrawnym, jak to czasami jeszcze też nazywamy. Tak więc mamy trzy takie wątki, trzy przypowieści właściwie. Każda funkcjonuje jakoś autonomicznie. No i możemy, możemy się zatrzymać, pewnie w wielu kościołach tak będzie, tylko na tych pierwszych dwóch członach, czyli przypowieści o zagubionej owcy i zagubionej drachmie. Niemniej te przypowieści pokazują mi takie trzy rzeczy, wprowadzają w moje serce takie trzy poruszenia. Dwie, dwa może bardziej ogólne, jedno, które zostawię sobie na deserek, na taką wisienkę na torcie, na bardziej, bardziej osobiste. Otóż, moi kochani, no pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, to jest taka nasza postawa jako ludzi wierzących, jako ludzi wyznających Jezusa, katolików, pewnie też w jakimś stopniu szczególnie dotykająca tych, którzy, którzy tym, tym wspólnotom czy tej wspólnocie przewodzą, że cały czas w nas jest mało skupienia na tych, którzy się gdzieś zagubili. Że cały czas skupiamy się na tych, którzy są, że poświęcamy siły, programy duszpasterskie, spotkania, różne akcje, przede wszystkim dla tych, których mamy w kościołach, tak? I naprawdę wiem, o czym mówię, kochani, dlatego że od kilku lat mieszkam w Łodzi, gdzie sytuacja naszej parafii jest taka, że nominalnie mamy gdzieś tam między siedem i pół, osiem, różnie to w różnych latach wygląda, siedem tysięcy dwieście osób na terenie naszej parafii, a w kościele w niedzielę jest obecnych około tysiąca, tak? Więc tutaj jakby w naszych warunkach zdecydowanie widać też to, że rzeczywiście Więcej jest tych, o których powinniśmy zabiegać, więcej jest tych właśnie zagubionych, jak owca drachma czy, czy, czy ci synowie. I też naszą misją jest to, jest to, żeby po nich wychodzić. A patrząc na to, co my robimy, my jako księża, jako duszpasterze tej parafii, ale też my jako właśnie, jako wspólnota parafialna, to mam wrażenie, że cały czas gdzieś kisimy się we własnym sosie. Że cały czas jest bardzo ma- mało jakichś takich akcji ewangelizacji, wyjścia do drugiego człowieka, świadectwa. I myślę, że to jest pierwszy z punktów, do którego wzywa nas dzisiejsza Ewangelia, żeby poszukać wreszcie tej możliwości, czy zobaczyć, jakie ja mam możliwości, jakie mm, ja mam talenty, pragnienia, w jaki sposób mnie Pan Bóg prowadzi też, nie tylko do innych wierzących i umacniania się wzajemnie w wierze, co jest ważne, ale też do tych, którzy może gdzieś się pogubili, którzy potrzebują tego mojego wyjścia do Niego. Okej. Okay. Druga rzecz, druga moja myśl i refleksja jest taka, że w tych przypowieściach bohaterowie cieszą się z jednej owcy, z jednej drachmy, z jednego czy drugiego syna. To znowu pokazuje mi taką przestrzeń, znowuż taką ogólnokościelną, wybaczcie, ale może to też jest potrzebne, gdzie my w wielu wypadkach też skupiamy się, czy skupialiśmy się dotąd na ilości. Miałem nawet taką ostatnią rozmowę z jednym z odpowiedzialnych za pewną wspólnotę, którą, której też towarzyszę, jako ksiądz, który z takim rozczarowaniem mówi, no mamy taki nakład sił, taki nakład pracy, tyle, tyle rzeczy robimy i rzeczywiście ta wspólnota wkłada sporo wysiłku. On mówi, no okej, czasami na spotkanie przyjdzie jedna nowa osoba, czasami dwie, czasami jesteśmy cały czas w tym samym y, gronie i widać było, że ten człowiek jest tym rozczarowany. Ja rozumiem, że to może być e, w jakiś sposób e, deprymujące, tak, że, że może to demotywować, że jakby nie wkładamy wielki wysiłek, a nie oglądamy owoców tego wysiłku. Natomiast e, też mam takie przekonanie w sercu, że e, czas, w którym jesteśmy jako Kościół, to nie jest już czas e, masowych akcji. Znaczy, takie rzeczy się dzieją, tak? Niedawno Marcin Zieliński robił to wydarzenie, chwała mu tutaj w Łodzi. Mamy różne konferencje, spotkania, nie wiem, Strefa Zero, Serce Dawida, tak? Przeróżne wydarzenia, które rzeczywiście gromadzą setki, tysiące ludzi na uwielbieniu Jezusa i cudownie, że tak jest.
Ale mam wrażenie, że taką fundamentalną, podstawową i elementarną pracę, jaką trzeba dzisiaj wykonać, to jest takie towarzyszenie i świadectwo takie jeden do jeden. To, że idziesz z konkretnym człowiekiem i tego konkretnego człowieka prowadzisz do Jezusa, tak? Że to nie jest już wielkie, masowe pakowanie ludzi do kościoła, gdzie będą wypchane tłumy śpiewające pieśni, tylko to będzie takie towarzyszenie człowiekowi w jego dojściu w tej relacji z Jezusem rzeczywiście do takiego punktu stycznego, w którym on zobaczy, że to nie jest już tylko jakaś e, tradycja, jakiś patetyzm, że to nie jest tylko jakieś wydarzenie, ale wiara to jest moje codzienne kroczenie z Jezusem, to jest moja relacja, którą pielęgnuję każdego dnia. Więc myślę, że druga kwestia to jest właśnie ta, żebyśmy potrafili się cieszyć z jednej owcy, z jednej drachmy, która przecież jest tak malutkim pieniążkiem. Żebyśmy potrafili, no, tak jak Pan Bóg, cieszyć się z tych małych rzeczy. No i wreszcie trzecia kwestia, ta osobista, o której wspomniałem na początku, i tutaj chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się już wszystkim czytaniom, bo zobaczcie, one mają wszystkie dzisiaj bardzo wyraźny punkt wspólny, coś, co je łączy. W pierwszym czytaniu to jest grzech Izraelitów, którzy zbuntowali się przeciwko Panu Bogu i odlali sobie złotego cielca, tak? Przypomnijmy, że to jest czas, kiedy oni już są po wyjściu z Egiptu, po cudownym uwolnieniu, po przejściu przez Morze Czerwone, kiedy Pan Bóg pokonuje ich wrogów, kiedy mają doświadczenie tego, jak Pan Bóg ich karmi na pustyni. A mimo to w pewnym momencie mówią: nie chcemy takiego Boga, stworzymy sobie Boga na swój obraz i podobieństwo. Mamy bardzo wyraźny grzech Izraelitów, którzy mają już doświadczenie Boga w swoim życiu, a mimo wszystko buntują się przeciwko Niemu. W drugim czytaniu mamy grzech, o którym mówi sam, sam autor listu do Tymoteusza, czyli święty Paweł, który mówi, przyznaje się przed nami do tego, że Pan uznał go za godnego wiary, pomimo jego różnych grzechów, pomimo bluźnierstw, prześladowań, pomimo tego, w jaki sposób zachowywał się względem innych chrześcijan. I tutaj też bardzo ważne stwierdzenie Pawła, który mówi, że Chrystus przyszedł zbawić grzeszników, spośród których ja jestem pierwszy. Ja myślę, że taka pokora Pawła jest też dla nas dzisiaj bardzo wyzwaniem, żebyśmy widzieli nasz grzech, nasze słabości też w takiej perspektywie, okej, że grzech, którym ja mam się przejmować, to jest przede wszystkim mój grzech i moja relacja z Bogiem przez ten grzech zaburzona. Świetny tutaj, świetna wypowiedź Pawłowa i, i, i myślę, że warto się w niej odkryć. No i wreszcie Ewangelia, tak, która właśnie mówi o tych różnych zagubionych, mówi o tym, że Jezus spędza czas z tymi, którzy byli zasadniczo <laughs> odrzuceni przez, przez ówczesne społeczeństwo właśnie ze względu na to, że, że był Jezus z celnikami, z grzesznikami, z różnymi ludźmi na marginesie tego chciałbym powiedzieć moralnego społeczeństwa, ale to nie o to chodzi, tak? To chodzi o, o, o pewne, o pewien rytualizm w tym wszystkim, tak? I, i to, że, że czyjś grzech uważam za gorszy niż, niż mój własny. Więc grzech jest rzeczywiście e, takim wątkiem, który łączy nam te wszystkie e, dzisiejsze czytania. E, I myślę, że ważne jest to, żebyśmy przede wszystkim w tym pierwszym kroku poczuli, że to jest o nas, tak? Że to jest o mnie, że to jest o moim grzechu, że to jest o moim buncie przeciwko Bogu, pomimo tego, że przecież mam w życiu doświadczenie, jak Pan Bóg się o mnie troszczy. A mimo wszystko robię tego złotego cielca. To jest o mnie, który jestem bluźniercą, który prześladuje innych chrześcijan, który potrafię po prostu być wredny, paskudny, niedobry względem moich braci, którzy też wierzą w Chrystusa. Wreszcie to jest mój grzech, który sprawia, że jestem totalnie pogubiony i oddalony od Boga. Jeśli te teksty liturgiczne, jeśli te teksty biblijne nas dzisiaj rzeczywiście tak mocno w to dotkną, mocno w nie wejdziemy, mocno nas poruszą i rzeczywiście zobaczymy, że tak, że moglibyśmy tutaj jakby czwartą historię dopisać i to by była historia mojego własnego życia, to wtedy warto wejść w krok drugi, bo oczywiście Ewangelia to jest dobra nowina i, i, i jest dobra nowina w tym wszystkim. Dlaczego? Dlatego, że pierwsze czytanie mówi o buncie Izraelitów, ale mówi też o tym, że Bóg jest wierny swoim obietnicom. Mamy tę scenę, kiedy Mojżesz musiał przypomnieć, no tak w cudzysłowie, tak, no musielibyśmy tutaj całą sobie tą warstwę taką literycz, literacką, mentalną jeszcze odkryć, ale to może nie, nie teraz. Bóg, kiedy Mojżesz mówi tak, no wspomnij na Abrahama, wspomnij na Izaaka, na, na, na Jakuba, wspomnij na swoje obietnice i Bóg jest wierny swoim obietnicom, tak? Konsekwencja jest taka, że Bóg nie odrzuca tego narodu. Że Bóg, pomimo tego, że Izraelici zasłużyli na karę, to Bóg się przed nią powstrzymuje, bo jest wierny temu, co wypowiedział. Kiedy odnajdziemy się w postawie, w postawie Pawła, to znowu widzimy nasz grzech, widzimy, tak jak już wspomniałem, tak, w to, jacy jesteśmy w relacjach, <laughs> chociażby właśnie pomiędzy wierzącymi w Jezusa, co dopiero jeszcze wobec innych, ale też widzimy to, że, że Paweł mówi, nad miarę obfita okazała się łaska Pana Jezusa, tak? Czyli znowu Bóg przychodzi z łaską, która jest zawsze, której jest zawsze za dużo, tak? Dostąpiłem miłosierdzia, tak? To jest to przesłanie tego tekstu, nie? Że okej, jestem grzeszny, nawaliłem, Ale Bóg mimo wszystko mnie nie odrzuca, ale właśnie, gdzie wzmógł się grzech, jeszcze obficiej rozlała się łaska, tak? To jest Boża odpowiedź i to nam dzisiaj Paweł też bardzo wyraźnie pokazuje. No i wreszcie, wreszcie Ewangelia, która jakby startuje w ogóle z tego miejsca, tak? Że, że Jezus jest blisko grzeszników, jest blisko celników, jest blisko ludzi na tym marginesie, tak jak to wspomnieliśmy chwilkę, chwilkę temu. I jest tym, który, który idzie i szuka owcy, jest tym, który idzie i po prostu wywala dom do góry nogami po to, żeby znaleźć drobniutką drachmę, tak? No to nie był wielki pieniądz. I to jest bez znaczenia, czy, czy jesteś jednym na sto, czy jednym na dziesięć, czy tak jak w tej drugiej części dzisiejszej Ewangelii, tak, jednym z dwóch, który nawalił. Jesteś dla Boga ważny. Jesteś tak ważny, że On zawsze wyjdzie, żeby cię szukać, żeby cię znaleźć, żeby z tobą usiąść do stołu i kiedy przyjdą inni i będą ci wytykać, ale ten człowiek jest grzeszny, on jest paskudny, Jezu, co ty robisz? Z kim ty siedzisz? To Jezus powie, mi na nim zależy. Mi na nim zależy, bo go kocham. I kiedy staniesz w takiej perspektywie, tak, może nawet ty sam, nie? Zadasz sobie pytanie, Panie Jezu, ale jak ty w ogóle możesz jeszcze na mnie patrzeć? To Jezus przyjdzie i powie, bo cię kocham, wariacie. Nie dlatego, że jesteś cudowny, niewinny, wspaniały i tak doskonały, że nic tylko się tobą zachwycać. Ale z całym swoim grzechem, ze wszystkim, co w tobie paskudne, złe i niedobre i czego, czego się wstydzisz, co chciałbyś schować, to właśnie takiego cię kocham. Niezwykła dzisiejsza y, dobra nowina płynąca z tych czytań y, o tym, że nie musimy udawać kogoś, kim nie jesteśmy, tak? Że możemy przyznawać się otwarcie do naszego grzechu y, i Boga to nie odepchnie, a nawet sprawi, że będzie za nami chodził, będzie nas szukał, y, że będzie z nami blisko. Naprawdę. No i oczywiście, kochani, no to nie jest zachęta do grzechu, tak? Myślę, że rozumiecie, ale chciałbym, żebyśmy zobaczyli właśnie to, że, że tym, co nas motywuje do nawrócenia, tym, co nas motywuje do, do zmiany naszej wewnętrznej, do tego, żeby podjąć wysiłek stawania się lepszym człowiekiem, to przede wszystkim jest doświadczenie miłości, przebaczenia i miłosierdzia. Mnie to dotyka, mnie to porusza, mnie to motywuje. I, i myślę, że to jest zdecydowanie lepsza droga niż grożenie komuś kijem. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć.
Co pozwala żyć, co pozwala żyć.